Eminencjo, dziękujemy za obecność pośród pątników na błoniach klasztoru, za wspólną modlitwę, za wielokrotne i za to dzisiejsze pielgrzymowanie do Królowej Polski. Trzeba powiedzieć, pielgrzymowanie śladami i w duchu świętego Jana Pawła drugiego. Witam księży biskupów, księdza biskupa Jana Szkodonia, księdza biskupa Jana Zająca, księdza biskupa Grzegorza Rysia, jednego z pątników krakowskich, oraz księdza arcybiskupa Stanisława Nowaka, który jest waszym rodakiem i tak wytrwale zawsze towarzyszy wam na szlaku pielgrzymki. Bardzo serdecznie witam głównych koordynatorów pielgrzymki, księdza Jana Przybockiego oraz pana Andrzeja Baca wraz z przewodnikami grup, wszystkimi kapłanami, siostrami zakonnymi, braćmi zakonnymi, klerykami i wszystkimi służbami odpowiedzialnymi za przebieg całej pielgrzymki. Dobrze wiemy, że to dzięki ich oddaniu mogliśmy tak pięknie i bezpiecznie pielgrzymować na Jasną Górę. Kochani pielgrzymi, was wszystkich z archidiecezji krakowskiej, ale też z innych stron Polski i z zagranicy serdecznie pozdrawiam. Cieszymy się waszym świadectwem przywiązania do naszego Pana Jezusa Chrystusa, wyrażonego w miłości do Jego Matki Maryi. Osiągnęliście cel waszego tegorocznego pątniczego szlaku. Dziękujemy za waszą wytrwałość i dotarcie do celu. Dziękujemy za wasze świadectwo i wszelkie trudy tej wędrówki przeżywanej w wielkiej spiekocie. Ksiądz kardynał mówił, że nie narzekaliście mimo temperatur rekordowych jak na naszą ojczyznę. Ufamy, że pięknie to zaowocuje w waszym życiu po powrocie do zwykłych zajęć i zwykłych spraw. Maryja, do której domu przybywacie, jest naszą przewodniczką, naszą nauczycielką zawierzenia i kroczenia za Bogiem. Ona wędrowała po drogach Galilei i Judei. Ona nawiedziła świętą Elżbietę. Ona uczy nas chodzenia drogami Bożymi i jest z nami na ścieżkach naszego życia.
Drodzy pielgrzymi, nie mogę nie wspomnieć przyszłorocznych Światowych Dni Młodzieży, które będą u Was w Krakowie. Już teraz obejmujemy naszą modlitwą tych, którzy będą uczestnikami tych pięknych chwil dzielenia się wiarą i wołania do Boga o Boże miłosierdzie dla całego świata. Pamiętamy to, co wydarzyło się dwadzieścia pięć lat temu na Jasnej Górze w czasie szóstych Światowych Dni Młodzieży. Ten entuzjazm półtoramilionowej rzeszy młodzieży. Już teraz modlimy się, by to wszystko przeniosło się stąd do Krakowa. Razem ze świętym Janem Pawłem drugim, ze świętą siostrą Faustyną wołamy: Maryjo Jasnogórska Pani, Matko Miłosierdzia, bądź z nami w każdy czas. Na koniec pozwólcie, że pozdrowię włoskich pielgrzymów z ruchu Comunione e Liberazione. Alla fine vorrei salutare i pellegrini italiani, specialmente i giovani appartenenti al movimento Comunione e Liberazione. Vi ringrazio per il pellegrinaggio, per la vostra testimonianza di fede e per la vostra gioia. Chiedete a Maria Santissima, Madonna di Jasna Góra, la nostra Madre nella fede, perché conduca tutti noi a Gesù e con il suo sguardo materno protegga Italia, Polonia e tutto il mondo. Szczęść Boże wszystkim.